Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam te Polish Car Driving na serwerze z innymi graczami. Jak ktoś będzie tu chciał ze mną pograć, to zapraszam. Napiszcie w komentarzach, czy tak chcecie, czy na zewnątrz. Bo dla mnie to obojętne. O nie, pociąg jechał. Dobra. No to sobie jedziemy. Dzisiaj pojedziemy bardzo daleko do Sławna, bo my jesteśmy teraz w Darłowie, to teraz jedziemy do Sławna. Kiedy te szlabany do góry pójdą? A tu... Co to jest? A sobie chyba. F. Tu musi... Ale jak ktoś będzie w to zaczynał, to lepiej nie wariatować, bo ja miałem 4000... A nie, o nie, zamiast wcisnąć. Tesla się zatrzymała, bo tu takie Tesle, one są to są takie mody, to nieprawdziwi gracze. <laughs> Co on robi z tą ciężarówką? Nie umie jeździć. Ale beka. Brawo. A my se chyba drifta walniemy. Przepraszam, że trząść was była, ale niechcący uderzyłem ręką. A sobie tak. Jakie to jest fajne driftowanie. Pojedziemy tam prosto. Lepiej będzie mnie widać. Tylko ja zapomniałem, jak się do Sławna jedzie, tak więc musimy sobie na mapie zrobić. Pyk, mapa, bo Darłowo. To my musimy jakąś trasą jechać, żeby tu, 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 tu. Okej. Co to?
<laughs> Jak skaczą śmiesznie. To nie skocznia narciarska. Teraz lecimy se driftem. Tylko jak jest zima u was na prawdziwo, to wtedy tu też jest zima i wtedy auta są pokryte śniegiem. I wtedy jest ślisko na tym rondzie i radzę nie wariatować jak ci koledzy. Tak właśnie się dzieją, jak oni tak drift, drift. Okej, ja też driftuję, przepraszam. ABS-y se włączy. Jak to ABS-y nie działają? Dziwne, ale okej. Dobra, pojedziemy ze skrótami. Takimi skrótami na drzewo, wiecie. Tylko musimy... Jak my wtedy teraz wyjedziemy? Dziwne. Dobra. Oj, przepraszam, ja znów was trząsnąłem. Nie umiem jeździć, mówię wam. No, co to było? Tym bardziej. Przepraszam, moje króliki. Wariot. <laughs> Sam się wywrócił, jakie to było fajne. Wjechałem w słup. To dla mnie normalne, spokojnie. Trochę trzęsie, ale to nic. I teraz jakby nam policja stąd wyjechała, to by był co jakiś filmik. Jak mnie lubicie, to zostawcie łapkę i suba, bo chcę dobić do miliona, bo nawet 1000 nie mam. Teraz tu. Teraz jakby ktoś... O. Jechał. Ale tu ślisko. O. Teraz ja tu lepiej będę jeździł powoli, bo dostanę mandat. Tych mandatów dostałem 5 miliardów. Ta policja tu jest okropna i dodali nową jeżdżącą policję.
O, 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 o. Nie, tu już trochę zwalniam. Dziś musimy przejechać tym maluchem kilkaset kilometrów. Ja mam w Roblox, bo ja to wszystko na Roblox nagrywam, IVO 1212P. Powiedziałeś. <laughs> Nie, jak oni nie umiem pisać. Musimy go wyprzedzić. Może tamten gracz? Nie, on się zrespawnął. Dobra. O, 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 coś, ktoś tutaj jest. Respawn. Dobra. Dobra, tu źle widać. Tak więc na razie zawieziemy kogoś. Kogoś, który wypadł. Tak na serio. F. Dobra, odjeżdżamy. A tak jeśli się odcinek Wam spodobał, zostawcie łapkę i suba. I dzwoneczek.